Dzień dobry, proszę Państwa, naszym dzisiejszym gościem będzie kobieta, której ulubionym posiłkiem jest śniadanie. Kobieta, której ulubioną porą roku jest lato. Niestety, drodzy panowie, nie jest już do wzięcia. Wiecie już, kto to będzie. Jedyna, niepowtarzalna Joanna. Ale jak to nie przyjdzie? Powie- powiedziała dlaczego? A mówiłeś jej, że wziąłem dziś leki? Nie pomogło. No, no nie, nie przyszła, proszę państwa. Jakubie! Jakubie! Przynieś mi wody, bo mi zaschło w gardle. Z Jakubem, poza imieniem, łączy mnie wyłącznie typ sylwetki. Zapamiętajcie tę twarz, drodzy państwo, bo pewnego dnia was może potraktować tak jak mnie. Sprawdzę, co wiemy o naszym niedoszłym gościu. Ma trzydzieści jeden lat. Czyli jest kobietą, która wie, czego chce, a wie, czego nie chce. Nie chciała przyjść do mojego programu, no to jej nie ma. Czyli nie wie, czego chce. A teraz prawdziwa bomba. Ma dzisiaj urodziny. Tę wiadomość przekazała nam osoba, której twarz możecie Państwo podziwiać. <laughs> Podziwiać na ekranie. Nie przyszłaś tu dziś, droga jubilatko, więc zamiast dać Ci prezent tu, sprawię Ci przyjemność na odległość. Za chwilę dowiesz się i poczujesz, co potrafią te ręce. To będzie utwór zespołu The Beatles, Love Me Do, specjalnie dla Ciebie w moim wydaniu. Najlepszego! Życzę Ci, żebyś zwiedzała cały świat i żeby pies celników nigdy się Tobą nie, nie zainteresował. W ogóle żaden pies. Nigdy. Chyba podoba mi się formuła programu, w której nie dość, że gość w ogóle nic nie mówi, to prawie w ogóle go nie ma. Tak więc idę swój pomysł sprzedać stacji, a Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.